Znów się śnił Davidowi koszmar. Tym razem niebezpieczeństwem dla nas byli bandyci, ale Kate również miała sen o lokacji biura, gdzie możemy znaleźć wskazówki, gdzie jest statek kosmiczny.
Będę, dobra, idziemy tam, gdzie ona chciała. O kurde, ty! Porąbało ją? osiemdziesiąt minut?
Udałem się najpierw do domu, aby lekko się przygotować.
Będą dwie pułapki na nich.
Wziąłem Barry'ego i pochodziłem z nim po okolicy, aby powiedział, co myśli o danym miejscu.
Myślisz o tym miejscu? Nie, tutaj podróżują. Aaaa.
Średnio interesowało mnie, co myśli o danym miejscu, ja to zrobiłem tylko dlatego, że osiągnięcie tego wymagało.
Poznaj kilka faktów o najbliższej okolicy, lokalny przewodnik. No i super!
Po osiągnięciu udałem się od razu do biurowca, gdy dotarłem, wspięliśmy się po wydmie na dach budynku.
Chodź ekipa! U, o, R upada! Ucieczka! O nie! Barry, Cody. O nie, kogo ratować? Barry się spier...
Po wypadku na dachu weszliśmy do środka biurowca, gdzie znalazłem tłumik oraz wziąłem ze szyi byłego pracownika jego identyfikator, który na odwrocie miał klucz do akumulatora awaryjnego. Wszedłem do środka i go uruchomiłem, dzięki czemu w budynku był prąd, a na komputerze znalazłem lokację ewakuacji oraz jakieś miejsce, które jest warte sprawdzenia. Wychodząc z budynku spotkałem Barry'ego.
Żyje! Let's go!
Moja żona wiedziała jej liścik, napisała, że wie, że dokonasz słusznego wyboru, gdy nadejdzie czas. Liścik był do mnie, ale tamten paragraf, tamto zdanie, to było do ciebie.
Nie przeżył tego upadku. Zorganizuj prosty pochówek dla swojego przyjaciela, to czynność za... Tak, chcę pochówek mu zachować. Nie zapom-, nie zapomnij, pamiętaj, aby się pożegnać. Let's go! Ale no niestety, no musieliśmy pochować przyjaciela.
Po pochówku udałem się na stację benzynową, gdzie spotkałem bandytów i sierżanta. Podszedłem do niego, aby z nim porozmawiać i przekonać, aby nas nie zaatakowali. Dzięki pomocy mu z nalaniem paliwa oraz rozmową, dlaczego nie powinien nas atakować, udało mi się go przekonać, żeby odszedł od brzytwy z swoim oddziałem przed atakiem. Ale oczywiście musiałem coś odwalić.
No nie wiem. Zadziała to? No nie wiem, dobra, użyjmy, no trudno, no. Zatrułem jedzenie. Gang pod dowództwem członka imieniem Brzytwa pojawił się z mroku, nie kryli się ze swoją obecnością. Sierżant miał już zamiar poruszyć ten przy temat odłączenia się od brzytwy ze swoim, kiedy miało miejsce zatrucie. Jedną z ofiar był członek oddziału, ja p***łem. Ale p***łem. No zatru... No dobra, wczytamy go.
Przez ten jeden błąd oraz przez to, że nie zapisywałem gry, musiałem zrobić wszystko od nowa.
Idziemy od razu tutaj do tej chaty, to jest sto pięć minut, ale no trudno, no. Musimy tam się dostać, bo mamy tu alkohol, który podamy im. Zamiast ich truć, to im podamy alkohol do tego. Whisky, właśnie, bierz to whiskacz, to jest luneta, weź yy, pułapkę. No ale będziemy mieli jeszcze jedną